E, Witam Państwa serdecznie. Chciałbym przedstawić pana Andrzeja Dadełłę, głównego ducha wrocławskich szachów, dzięki któremu turniej Polonii Wrocław nie miałby szansy istnieć. Czy jest pan zadowolony z tego turnieju?
Jestem zadowolony. Jest dużo świetnych zawodników, bardzo dobra atmosfera do gry, wiele emocjonujących partii. Także myślę, że to jest to święto wrocławskich szachów, święto szachistów, święto kibiców.
Co jest według pana, dla pana ważniejsze? Bo zarówno dzięki panu się udało zorganizować tak duży turniej jak ten obecny, jak i wszyscy w Polsce wiedzą, że powstała bardzo silna drużyna Polonii Wrocław. Czy dla pana ważniejsze jest, żeby była silna drużyna, która wygra Mistrzostwo Polski, czy żeby ten turniej we Wrocławiu był najbardziej znanym polskim turniejem?
Przede wszystkim zależy na tym, żeby PoloniaWrocław była silnym klubem, żeby wychowali się w niej w przyszłości arcymistrzowie, mistrzowie świata. To są te cele, żeby jak najwięcej wrocławian grało w szachy, żeby, żeby to nie tylko na tym profesjonalnym poziomie, ale też amatorskim. Natomiast turniej wrocławski jest jednym z elementów, które mają prowadzić do tego celu.
Dobrze. Gra pan także w szachy i o ile jak słyszeliśmy, dzisiaj jako jednemu panu udało się zremisować z arcymistrzem Włodzimierzem Schmidtem. Czy było trudno grać z arcymistrzem?
No na pewno, tak rzeczywiście po, po graliśmy obronę sycylijskiej, po debiucie stanąłem wyraźnie gorzej. Arcymistrz poświęcił jakość i wydawało się, że przegram tą partię, natomiast udało mi się znaleźć motyw, w którym, w którym zagroziłem wygraną jednego z gońców, no i, i tutaj arcymistrz już bał się grać bez, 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 bez dwóch gońców i bez jakości, także zgodziliśmy się na remis.
Jako niespodziankę dla naszych czytelników mam do pana ostatnie pytanie. Słyszałem, że niedługo się pan dokądś wybiera. Może pan przybliżyć swoje najbliższe plany?
Wyjeżdżam do R P A na półfinał i finał Mistrzostw Świata, także w niedzielę wylatuję i, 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 i mam nadzieję, liczę na, na dużo emocji związanych z kibicowaniem piłkarzom.
Dziękujemy bardzo za wywiad i gratulujemy remisu z arcymistrzem.
Dziękuję bardzo.